Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj Stumble Guys. Sami widzicie, dodali ulepszane emotki. Niestety nie udało mi się zrobić odcinka ze Stumble Passa. Całego już odblokowałem. To się pojawiło kilka godzin temu. No i ogólnie kupiłem sobie zdolność buta. No to już nie są emotki, tylko zdolności. Dzisiaj pokażę, jak działa Power Jump i inne emotki. Bo ten Power Jump jest tak mocny, że wy nie wiecie, ale dobra. Bez zamulania, grajmy. Już mapa się wylosowała. Jak widzicie, to jest Laser Tracer. I gram na trybie rankingowym. Najpierw tą tarczę przetestujmy. Ona odpycha wrogów. To jest tak mocne. Wy nie wiecie, widzowie. Dobra, tutaj buta sobie zrobię. Ta tarcza jest teraz tak przydatna. Co, ja już zostałem z jednym typem? Dobra, łatwo idzie. Dobra. O kurde. Nie! I przegrywamy. Kolejna mapa, tym razem Block Dash. O, i wam coś muszę pokazać. Tą emotkę z Goku. To miało być na koniec, ale dobra. Patrzcie to, patrzcie to. Czekajcie, nie wyszło mi, widzowie. Nie wyszło mi, ale normalnie da się tak zrobić. Pewnie myślicie, że się nie da, ale patrzcie to. Widzieliście? Jeszcze raz zaraz to zrobię. Tylko muszą odpaść boty. Ale o nie, ktoś ma tą emotkę. Znaczy nie boty, tylko gracze. Aaaa! Dobra, jest trudno, jest trudno na maksa. Więc sobie ich odsunę wszystkich. Jest tak trudno. Wy nie wiecie, widzowie. Dobra, kurde, nie wyszło mi. Dzisiaj jestem jakiś w nieformie.
Dobra. Albo czekajcie, widzowie, patrzcie to. No i widzicie, teraz wam udowodniłem. Więc to jest... No dobre. Kurde. Tutaj już nie ma. Yeah. I przegrywamy. Następna mapa to Laser Tracer. Zmieniłem sobie skina na szybko. Dobra, tutaj. No ładny, fajny jest ten rider. Dobra, ja tu wszystkich emotkuję. Oczywiście, żeby nie było problemu. Emotka piłki tak wygląda. No jest szybsza, a zaraz jeszcze pokażę Haga. Kurde, ktoś mnie spowolnił. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, widzowie. Jest przypał. A tu używam emotyka, nie mogę, bo oni mnie emotkują, widzicie. Teraz Lava Land. O kurde. Jak mi się zlagowało przez chwilę. Dobra, tu nikt nie wejdzie. Widzicie, jak ta tarcza jest dobra. I w ogóle tu też się przydaje skok, nie tylko na block dashu. Bo na przykład jak jesteś na jakimś dalekim klocku, na którego się nie da wskoczyć, no to możesz jakby... Kurde. Teraz tego potrzebuję. Hop, dobra, jestem. Mini Stumble Up. Fajna mapa w sumie. Dobra. Kurde. Co jest, widzowie? Spala mnie. Widzowie, ja tej mapy akurat nie umiem przejść. Więc może będzie następny odcinek. Dobra, mam fragment. Więc dobra. Co jest? Nie ma checkpointa. Chyba ten gość sobie żartuje. Dobra, widzowie, jestem kilka etapów dalej. Jestem tutaj na tych platformach.
Co jest? Ja się przestraszyłem tej kuli. No i odpadam. Więc widzowie, widzicie. Kolejna mapa. No spoko wygląda. Ja już w nią grałem, ona jest super, polecam bardzo. I to jest ostatnia mapa na dzisiaj. I wleciałem sobie. Dobra. Co? Aha, dobra. Jest na razie spoko. Jakiś parkour. Już dawno nie grałem w tą mapkę. Fajna jest, spoko jest. Ja ogólnie lubię takie mapki, gdzie wiadomo, co trzeba zrobić. Oj, tu leci cała platforma, dobra, nie zauważyłem. Dobra, skakujemy. I znowu godzina czekania. Dobra, widzowie, udało się skąd nie? Dobra, widzowie, jestem. Tutaj na jakiejś żółtej platformie. No dajcie mi to kurde przejść. Dobra, tutaj meta, tutaj meta. Ja się z wami żegnam i pa, pa, pa.